And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Okej, siemanko, z tej strony Kuba i witam was dzisiaj w filmiku em, takim, gdzie sobie em, po prostu pykniemy sobie w alis kropka i o, tak? I tak, em, chciałem wam powiedzieć, um, że w, jak się podoba intro, to zostaw łapeczkę w górę. Więc okej, i tak się nazywa, dzisiaj będzie stream na fejsie pewnie. Więc okej, um, masz um, i um, w, um, po prostu w opisie masz do poprzedniego filmiku link, żeby tam wejść i tam w opisie jest link do Facebooka. Bo mam trochę mało czasu, więc chciałbym to wrzucić, ale mi się zbytnio tego nie chcę pisać opisu, więc z góry sorry. Okay. Z tego co widziałem, to pod poprzednim nawet chyba dwadzieścia osób oglądało, się podobało, więc fajnie. Już jesteśmy na trochę duzi. O, o cholera. Co to było? Czekaj. No fuck, chciałem mu pomóc. Okej. Chodzimy sobie gdzieś znaleźć kółeczko. A i wejdźcie sobie w ten odcinek, co byś wolał. I tam będzie um, będzie tam um, link jest w opisie do Face'a. Zapraszam. Właśnie. O yeah. Okej. Okay. Ja się przyda. Oh yeah. I tak lecimy. Okej. Miałem gumę, więc nic nie gadałem przez chwilkę. No nie, no ja ci już tyle masy i ten filmik będzie krótki, bo serio trochę się śpieszę. Tak troszkę się śpieszę.
Więc po prostu nagrywam tak filmik, um, taki no dwadzieścia trzynaście minutek. Kurczę. I taka jeszcze jedna rzecz, bo dzisiaj właśnie sobie, a i dlatego nie było wcześniej intra, bo mi się to nie chciało zapisać. Dzisiaj też mi się nie chciało zapisać, ale pierwszy raz to wrzuciłem na YouTube i to po prostu mój komputer, tak samo jak filmików też nie mogę zobaczyć. Sobie tak po prostu nagrywam na Apple sześć, tak? No i widać, że kilkom osobom się to podoba i dla was to nagrywam. I co, no i lecimy. Okej, nie, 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 tak, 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 yeah, yeah, motherfucker, co się teraz odwaliło, kurde, Bolek, o cholera, fuck, myślę, że już się na mnie rozdzieli, ale nie, ale duży jestem nawet. Nie, nie, jaki debil ze mnie, debil jest ze mnie. Ja cię, kurde. Taki już duży byłem i zginąłem w takim momencie. Nie, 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 nie. Proszę się ode mnie odczepić. Okej, i uciekanko, uciekanko, uciekanko. Nie, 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 nie. Łącz się, łącz się, łącz się. Czekaj tutaj, łap się, to, łap się, łap się, łap się, dobrze, dobrze, pęk. Okej, to było dobre, to było dobre. Co, jeszcze gdzieś? Jeszcze frajerze? Dobra. O, i teraz ja powinien, no, złap go. I tutaj masz przesrane. Gościu. O cholera, wiedziałem, że on się na mnie... No nie, czemu? Wow, uciekaj. O, dzięki. Z góry za to. Dzięki oczywiście z góry. Kłaniam się. No właśnie, uciekaj lepiej. Dobrze radzę. What the fuck? Bitches? Oh yeah. Dobra. Walczyłem, ale niestety on jest silniejszy. I cóż. Lecimy.
Kurde, ale cisza. Nie no. A i tak jak już napisałem w opisie pod tamtym filmikiem, że ym, jak dobijemy pięciu łapek w górę, to ym, nagrywam challenge, y, spróbuj się nie zaśmiać. Co jak się zaśmieję, no to ja po prostu tabasco już nawet sobie kupiłem w Lidlu, w Lidlu albo w Biedronce kupiłem sobie tabacho.